Szanowni Państwo, w ciągu tych 7 lat myśmy zebrali o 828 miliardów złotych więcej z podatków i różnego rodzaju danin publicznych, ale nie licząc tego, co zostało zebrane na służbę zdrowia i na emerytury. I oczywiście część z tego wynika ze wzrostu PKB, część z inflacji, ale zdecydowana większość wynika po prostu z tego, że my nie pozwalamy właśnie kraść. I to jest ta zasadnicza różnica. To jest takie krzyczenie przez kogoś, kto sam ma na sumieniu łapaj złodzieja. Znana metoda. To sprawa pierwsza. No a jest taki bloger, ktoś mi o tym powiedział, więc przy okazji o tym wspomnę, bo ja tego nie widziałem. Jakiś młody człowiek, podobno sprawny, który tłumaczy ten zarzut tym, że nasi szefowie spółek Skarbu Państwa dużo zarabiają. Rzeczywiście dużo zarabiają, ja tego nie kwestionuję, tylko zarabiają, biorąc pod uwagę inflację, jakieś 2,5 razy mniej niż zarabiali ich poprzednicy z tamtej formacji. To jest raz. A ktoś może powiedzieć i tak za dużo. No, ja to rozumiem. Ja to rozumiem, bo z punktu widzenia zwykłego pracownika, człowieka, który żyje po prostu z tego, co zarabia co miesiąc, to jest rzeczywiście suma niekiedy bulwersująca. Tylko jeżeli my to zdecydowanie obniżymy, to po prostu fachowców od zarządzania dużymi przedsiębiorstwami mieć nie będziemy, bo oni na rynku prywatnym po prostu uzyskają tyle, ile będą chcieli, więcej niż uzyskują u nas. No takie są niestety reguły życia i pamiętajcie, że jeszcze 50 czy 60 lat temu przeciętny szef wielkiego amerykańskiego koncernu zarabiał 5 razy tyle, co prezydent Stanów Zjednoczonych, a teraz zarabia 60 razy tyle. No tak się świat zmienił i nic na to nie poradzimy. W Polsce naprawdę to hamujemy, ale możemy wyhamować tylko do pewnego stopnia. Nikt tutaj, proszę Państwa, nie kradnie, a już na pewno nikt nie kradnie bezkarnie. Jeżeli tylko gdzieś coś wychodzi na jaw, to my reagujemy z całą surowością i wielu naszych członków nawet narzeka na to, że różnego rodzaju służby bardziej się zajmują partią rządzącą niż innymi partiami, ale to jest zgodne z moim zaleceniem, które wydawałem wtedy, kiedy jeszcze jako premier uczestniczyłem w organizowaniu CBA, w organizowaniu, przeorganizowaniu innych służb. Tacy po prostu jesteśmy. To jest ta zasadnicza różnica, zupełnie zasadnicza różnica między nami a nimi. Ale jest także inna różnica. Inna różnica, szanowni państwo, O której w tej chwili warto naprawdę trochę powiedzieć. To jest ta różnica, że oni, kiedy przyszedł kryzys, taki można powiedzieć trzeci kryzys po roku 89, bo był pierwszy Balcerowiczowski, drugi Balcerowiczowski, a później był trzeci już w 13 roku Tuska, w 12, 13, o właściwie między 10 a 13 rokiem kryzys Tuska i wtedy oni podwyższyli podatki, no VAT przede wszystkim o 1%, ale także wiele takich innych podatków na różnego rodzaju takie podstawowe dobra, jak na przykład, nie wiem, kasza czy ryby. Podwyższyli też jakieś inne drobne podatki. No i nic nie robili po to, żeby wesprzeć. My wsparliśmy przedsiębiorstwa w czasie COVID-u na naprawdę wielkie sumy, przeszło 200 miliardów złotych. I my, szanowni państwo, w dalszym ciągu teraz, kiedy mamy tą ciężką chorobę, bardzo ciężką społecznie chorobę i gospodarczo chorobę inflacji, też w żadnym wypadku nie podnosimy rąk do góry, nie mówimy, no my nic nie możemy zrobić, przecież to nie od nas zależy, nie od nas zależy to, że rosną ceny surowców, nie od nas zależy wojna, nie od nas zależą inne przyczyny, które przecież powodują, że ta inflacja większa lub mniejsza jest dzisiaj w gruncie rzeczy wszędzie. Otóż my robimy bardzo wiele. I przede wszystkim sprawa zasadnicza. My byśmy mogli szybko opanować inflację. Taką metodą, którą już stosowano. Tłumienie, dokładnie, już to słyszę, ktoś to powiedział, tylko nie usłyszałem kto. No zabrać ludziom pieniądze, ale w jaki sposób? No najłatwiej poprzez zwiększenie bezrobocia. Bo jak ludzie nie zarabiają, to nie mają pieniędzy. Trudno obniżać pensje, natomiast można oczywiście podwyższać podatki, to też jest obniżenie pensji, ale przede wszystkim bezrobocie. I to bezrobocie rosło nawet w tym ostatnim etapie, można powiedzieć, za czasów rządów Tuska, no to był wzrost do prawie 15%. No przedtem to dochodziło nawet do 20% i to dwukrotnie, dwa razy za Balcerowicza. My, proszę Państwa, bezrobocia nie zwiększamy. My za to stosujemy bardzo wiele metod, które zmierzają do tego, żeby ten ból, bo to jest ból, my to wiemy, ból inflacji był możliwie jak najmniejszy. No po pierwsze jest ta tarcza inflacyjna, czy antyinflacyjna.
Przedtem były te covidowe, te, które chroniły gospodarkę w czasie covidu. Teraz jest antyinflacyjna i ona nie jest już dla gospodarki, ona jest dla społeczeństwa. To są obniżki podatków. Obniżki podatków przede wszystkim PIT-u do 12%, ale to są także obniżki podatków odnoszących się do różnego rodzaju wytworów. To jest zero na żywność, to jest zero na gaz. To jest, proszę Państwa, radykalne obniżenie podatków w odniesieniu do różnego rodzaju paliw w ramach możliwości Unii Europejskiej. My je nawet czasem przekraczamy albo do 5, albo do 8%, chociaż było 23%. Krótko mówiąc, to wszystko ma zmniejszyć ceny. No jeżeli ceny na przykład paliw na stacjach benzynowych spadają, w tej chwili to trudno mi powiedzieć, ale nam na pewno były znacznie wyższe, to właśnie dzięki tego rodzaju zabiegom. I my tych zabiegów w stosunku do różnego rodzaju towarów stosujemy wiele. My oczywiście wspomagamy emerytów, my wspomagamy najbiedniejsze gospodarstwa, najbiedniejsze także w sensie energetycznym, a to jest przeszło 6 milionów gospodarstw różnego rodzaju dodatkami. Ale my przede wszystkim ustalamy taryfy i przedłużamy taryfy na ciepło, taryfy na gaz i ustalamy także różnego rodzaju dodatki dla tych, którzy się sami opalają, czy to węglem, czy to peletem, czy to innymi paliwami. Robimy to dodając 3000 zł, to jest ta podstawowa stawka, ale w niektórych wypadkach, jak na przykład drewno, no to jest mniej, czy jeżeli chodzi o skroplony gaz, no to też jest mniej, to jest tylko na 500 zł, czy 1000 zł, jak w wypadku drewna, bo po prostu te paliwa są tańsze. Czyli krótko mówiąc, robimy tutaj bardzo dużo w tym kierunku, żeby ten ból był jak najmniejszy, żeby z jednej strony tego paliwa, no bo wiadomo, że są kłopoty w związku z tym, że nie ma już importu z Rosji, były tańsze, a z drugiej strony by tego wszystkiego nie zabrakło.
I robimy to naprawdę intensywnie. Ja słyszę, że w tej chwili jest dużo zamieszania. Nawet to tutaj w rozmowie przed wejściem na tą salę słyszałem. Tak, rzeczywiście w tej chwili może być jeszcze dużo zamieszania, ale to się powoli uspokaja i my z różnych kierunków sprowadzamy ten węgiel. Zwiększyliśmy produkcję węgla takiego, który nadaje się do ogrzewania mieszkań w polskich kopalniach. No i razem wziąwszy te kilkanaście milionów ton, dostarczymy. Kilkanaście milionów ton, ktoś powie, no za dużo. A te kilkanaście milionów ton jeszcze trzeba przesortować. I wtedy zostaje z tego co najwyżej 1/3, bo tylko ten węgiel sortowany nadaje się do wszystkich tych bardziej nowoczesnych urządzeń ogrzewczych, natomiast te stare piece, potocznie zwane kopciuchami, te stare piece, one no, mogą być ogrzewane także tym węglem, który zwykle służy do opalania wielkich elektrowni czy też wielkich elektrociepłowni. I oczywiście tam, gdzie to jest możliwe, kierujemy ten węgiel. Tego naprawdę nie zabraknie. Walczymy o to wszędzie. Walczymy przede wszystkim nie o zakup, bo zakup nie jest w tej chwili problemem. O to, żeby to można było dowieźć i żeby to można było rozprowadzić. Używamy różnych dróg. Interweniujemy tam, gdzie są blokady, bo na przykład była blokada, jeżeli chodzi o porty na Łotwie. Ryga, Widawa, tam można przywieźć wiele węgla, no ale blokowano nam węglarki. No była ostatnio tutaj interwencja pana premiera w rozmowie z panem premierem Łotwy, żeby to jakoś zmienić, żeby te węglarki mogły przez Białoruś, Białoruś się na to zgadza, ten węgiel do Polski wieźć, a to dla nas jest najwygodniejsze, bo najwięcej tych urządzeń do sortowania jest właśnie na wschodniej granicy, bo tam przychodził ten węgiel z Rosji. Krótko mówiąc, czynimy wszystko, co można uczynić, żeby to wszystko, co jest w tej chwili problemem, co może niepokoić i co niepokoi, wiem o tym, obywateli, zostało załatwione w ten sposób, by tej zimy nikt nie cierpiał z powodu braku ogrzewania. I jak Państwo może wiedzą, tą ustawą, która została wczoraj uchwalona, rozszerzyliśmy zakres różnego rodzaju paliw, które mogą być objęte tego rodzaju, różnego rodzaju wsparciem. Czyli krótko mówiąc, jesteśmy przez cały czas czynni. Dzisiaj w rządzie działa zespół, który się zbiera prawie codziennie.
Analizuje sytuację i podejmuje różnego rodzaju decyzje po to, żeby to największe dzisiaj, najbardziej niebezpieczne dla ludzi zagrożenie zostało uchylone. Ale jednocześnie podejmujemy też wszystkie działania, które są potrzebne po to, żeby inflację powoli opanowywać, ponieważ odrzucamy tą metodę najbardziej skuteczną, ale też najbardziej drastyczną społecznie, czyli zwiększyć bezrobocie, zmniejszyć ilość pieniędzy na rynku, po prostu ludzi trochę ograbić, no, uczynić biedniejszymi, bo to, powtarzam, jest najprostsze. No to co nam pozostaje? No, pozostaje nam, proszę Państwa, to, żeby Bank Narodowy, na który nie mamy bezpośrednio jako rząd wpływu, no ale on sam wie, że to trzeba robić, podnosił te stopy procentowe i także, żeby wpływać na banki państwowe, ale to też możemy robić tylko poprzez przekonywanie, nie mamy innych sposobów, nie mamy prawnych sposobów, żeby oni podnosili procenty od wszystkich wkładów. Powtarzam, nie tylko tych wkładów, które teraz są składane w bankach, ale także tych, które tam są od dawna. Żeby krótko mówiąc, ktoś, kto ma pieniądze, wiedział, że przynajmniej po części ochroni się przed skutkami inflacji, jeżeli albo zachowa je w banku, albo też one zostaną w banku złożone. Bo jaki jest tego skutek? Że ludzie mniej chętnie po prostu zmieniają te pieniądze na towary. A w tej chwili jest taki mocny nacisk, że no cóż, skoro te pieniądze tracą na wartości, to lepiej coś kupić. Lepiej coś kupić, nawet jeżeli to nie jest takie bardzo potrzebne. I to jest właśnie ten nacisk inflacyjny. I w ten sposób ten nacisk inflacyjny my w tej chwili hamujemy. I będziemy robili to w dalszym ciągu. I to będzie przynosiło efekty obok tych działań, które będą blokowały podnoszenie cen. To łączy się oczywiście z różnego rodzaju dopłatami. Cały ten mechanizm jest skomplikowany, nie będę go tutaj opisywał, ale my, powtarzam, blokujemy bardzo silne wzrosty cen także dla obywateli różnego rodzaju paliw, w tym także energii elektrycznej, które nastąpiłyby na przełomie roku, gdybyśmy tych działań nie podejmowali.
I wtedy inflacja rzeczywiście by mocno skoczyła w górę. Przewidywania Narodowego Banku, akurat wczoraj je czytałem, no, wskazują, że to mógłby być jeszcze kilkuprocentowy wzrost. Ale my przed tym się chcemy tego rodzaju działaniami, o których już tutaj wspominałem, uchronić. Czyli krótko mówiąc, pełna aktywność w tej sprawie. W sprawie dzisiaj dla obywateli naprawdę najważniejszej. Polacy, jak ludzie na całym świecie, no martwią się o swoje portfele, martwią się o swoje oszczędności, martwią się o swoje życie, o swój poziom życia. I my uczynimy wszystko, żeby to, co działo się pod naszą władzą, za czasów naszej władzy w ciągu tych, no za chwilę będzie 7 lat, czyli ten wzrost poziomu życia ludzi, taki wyraźny wzrost poziomu ludzi, szczególnie tych ludzi, którym było gorzej, żeby to zostało jakoś ochronione i żeby kiedy się sytuacja uspokoi, to żebyśmy mogli się odbić do dalszego, szybkiego wzrostu. Bo taki jest nasz cel, proszę Państwa. Naszym celem jest podnieść poziom życia Polaków i jest także uczynić wszystko, żeby ludzie, którzy urodzili się w różnych miejscach naszego kraju, mieli możliwie równe szanse. I jeżeli w tym okręgu wyborczym mówię o tych wyborach senackich, no, za którego stolicę, bo nie ma oficjalnej stolicy okręgu senackiego, po prostu wybieramy największe miasto. No ale tu nie ma wątpliwości, że stolicą jest Nowy Targ, chociaż jak tutaj pani poseł, szanowna koleżanka wspomniała, że jest jedno miasto na Podhalu, to ja bym się tak upomniał o Zakopane. Bo w Nowym Targu też parę razy w życiu byłem, ale w Zakopanem to bym musiał sobie policzyć, ile razy byłem, więc... Bo dużo razy byłem i w związku z tym jednak wspomnę, że i Zakopane także jest na tej ziemi. Ale jeśli przeliczyć to, o czym mówię, po prostu na takie najprostsze fakty kwantyfikowalne, czyli na pieniądze, to Państwo tutaj dostali z tych wszystkich funduszy 1 200 000 000 złotych w ciągu ostatniego okresu. I to naprawdę pozwala na to, żeby różne przez dziesięciolecia niezałatwiane problemy były załatwione. I to jest ważna sprawa. Ja o tym mówię tylko na marginesie, bo powtarzam, mówiłem o tym wielokrotnie w różnych miejscach, w każdym miejscu wiem, ile tych pieniędzy wpłynęło z tych różnych rodzajów funduszy. Tutaj jest pewna specyfika, tutaj także ten fundusz górski działa trochę bardziej intensywnie, bo gdzie indziej albo w ogóle, albo tam jakieś bardzo drobne sumy, a tutaj to jest kilkanaście milionów złotych.
W ramach tych wszystkich wydatków, ku mojemu zdumieniu nawet ten fundusz PGR-owski, czyli ta czwórka tak zwana, też tutaj działa, też kilkanaście milionów złotych, ale razem wziąwszy to jest 1 200 000 000, czyli już taka suma, o której pod innymi rządami naprawdę nie moglibyście marzyć. Ale to na marginesie, bo ja chciałem teraz przejść do tej drugiej dzisiaj najbardziej zasadniczej sprawy. Walczymy z inflacją, obawiamy się inflacji, chcemy i marzymy o tym, ja też marzę, żeby ją w końcu opanować, żeby jej po prostu nie było. No ale to wszystko odbywa się w bardzo specyficznym kontekście. No, tym kontekstem jest wojna. No tutaj już pani poseł wspomniała, że ta wojna jest 300 kilometrów od nas. Rzeczywiście jakby udać się dalej na wschód o 300 kilometrów, no to już wchodzimy na tereny państwa, które prowadzi w tej chwili bardzo ciężką i dużą, taką pełnoskalową wojnę. I my, proszę państwa, temu właśnie krajowi, Ukrainie, pomagamy. To państwo o tym przecież dobrze wiecie. Ja nie będę wchodził tutaj w szczegóły, z różnych powodów nie należy tego robić, ale to jest pomoc wielostronna, to jest pomoc także w sferze militarnej.